Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Z pamiętnika artylerzysty. Moi drodzy, ostatnio widzieliście bitwę Endraniego na GWE 100, tym razem zobaczycie bitwę Endraniego na obiekcie 261. Obiekt 261, czyli artyleria, którą <clears throat> przepraszam, mam od jakiegoś czasu i dopiero powoli się ogrywam z jej możliwościami. Należy do jednej albo jednej z najcelniejszych artylerii w grze, a na pewno na wyższych tierach jest najcelniejszą artylerią. Przy okazji jeszcze cechuje się bardzo fajną mobilnością i szybkostrzelnością, także naprawdę arta no, świetna. Tylko minus jest jej taki, że ma bardzo wąskie widełki ostrzału. Tutaj też warto zauważyć, że Endranii ma zestaw chyba prawie, że żywcem wyjęty z CW, albo po prostu został mu ten zestaw po CW, bo ma 4 apeki, 14 złotych haeków, regulator, zdjęcie regulatora obrotów, to się chyba tak nazywa, tak, usunięcie regulatora obrotów, plus jeszcze racje bojowe, więc za tę bitwę już na start zapłaci dużo, to już widać. Pytanie tylko, czy te rzeczy mu się przydadzą. No i tak, mapa to oczywiście stepy. Warto zwrócić uwagę, że tutaj gdzieś tam się pojawia 59 Patton, czyli ten czołg premium, który jest takim połączeniem Pattona z typem 59. Pierwsza próba strzału to T49, który tutaj gdzieś nam majaczy. Myślał Endranii, że będzie jechać ten T49 do przodu. On jednak cofnął, ale tam z pleszykiem za 249 udało się go macnąć, także jakiś tam pierwszy taki na wstęp, na rozgrzewkę damage jest. Bardzo fajnie się prezentuje właśnie w takiej pozycji 261, bo ten kadłub jest dość niewielki, a lufa jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Lufa kalibru 180 mm, jest naprawdę bardzo taka no, imponująca. Typ 54. Zobaczcie właśnie, celność tej artylerii jest tak duża, że Endranii wręcz po prostu bezczelnie sobie oddalił celownik, bo wiedział, że trafi, bo naprawdę ta arta potrafi zaskakiwać swoją celnością. Oczywiście jak wszystkie pojazdy, które w tej grze muszą się podporządkować RNG, może być tak, że po prostu nam ta pestka spadnie zupełnie inaczej niż tego oczekujemy. Niemniej tutaj się udało. Jagdpanzer E100, bardzo wdzięczny cel dla artylerii, bo duży, klocowaty, nie bardzo ruchomy, stoi po prostu kampi na tej mapie, są trzy artylerie po ich stronie, dwie u nas, więc ten Jagdpanzer się nie bardzo przejmuje, ale jeszcze bardzo ładnie zgęszony przez sojuszników, także poleciała pestka i bęk wchodzi za 773. Cały czas lata na hekach, to jest moim zdaniem dobra decyzja, ponieważ na początku ten damage trzeba robić na zasadzie po prostu trafić i żeby te uszkodzenia były bo nie ma co ryzykować chociażby właśnie strzału z APK w przód Jagdpanzera E100. Jagoda się wycofuje, zobaczcie właśnie, jak szybko ładuje 261, to się przyjemnie nawet ogląda takie strzały co kilkanaście sekund. Kolejny strzał tym razem na blindzie wchodzi, także pytanie za ile, to dowiemy się oczywiście na koniec. Jagdpanzer oficjalnie miał, teraz już się świeci, ale tam 1200, na chwilkę może przesunę, zobaczcie, ile teraz ma, ile, gdzie on jest? A tutaj był, ale zniknął. Ok, dobra, nieważne, zobaczymy na koniec. E5, IS-7 i IS-4 po tamtej stronie, także naprawdę trzeba naszym pomóc, bo tutaj mogą sobie nie poradzić, mimo że jest ich dużo, to jakoś tam wsparcia trzeba udzielić. Nasi powoli giną, zginęło RU, zginęło 251, próba strzału w ISA 7, który wycofuje, poleciała pestka, niestety warta była tylko 100 punktów uszkodzeń, bo wcześniej był trafiony. <coughs> Przepraszam. Dziękuję. Ale ważne, że 10. tier czołgu ciężkiego dobity. Mamy jeszcze ISA 4 i E5. E5 już tutaj na 1000 HP, IS 4 na fullu. Także 5 do 5 w tym momencie, próba strzału w E5 za skałkami. Także teraz czy się tylko uda. Koniec ładowania, poleciała pestka i wchodzi bardzo ładnie splashem za 616. Mamy już 3 fragi na koncie, także naprawdę idzie to nawet nieźle. I damage'u oficjalnie 1738, ale tam jeszcze był ten strzał Jagdpanzera, także zobaczymy potem za ile. Tutaj nadjeżdża KW4, Tygrys, Jagdpanzer E100 oraz 121. Musi pomóc swoim, ponieważ zobaczcie, już ten nasz T44 mocno obijany. Próba strzału w T44 albo w KW4, gdzieś tam poleciała ta pestka i okazuje się, że nie wchodzi w żadnego przeciwnika. Szkoda bardzo, bo ten strzał wart był tylko 67 punktów uszkodzeń. 6 do 6, prawa flanka praktycznie pada, bo tam został tylko Leopard PTA, ale to mamy z kolei jeszcze, można pomóc naszym w przepchnięciu lewej flanki z kolei. 1390 jedzie Jolo do bazy przeciwnika, Leopard PTA ginie, jest ten IS-4 do nas ustawiony troszkę bokiem. No, strzał, żeby tylko może go ewentualnie zgęsić, trochę w przód, trochę w tył. No, tak właśnie sprawia, że nie jest łatwo w niego trafić. On wie, że ma artylerię na tyłach, ale poleciała ta pestka, idealnie wchodzi, pięknie naprawdę weszła jeszcze z podpaleniem, weszła w pokrywę silnika. Tutaj E5 pisze, tak jest, bo właśnie o to chodziło, dzięki pomocy artylerii udało się przepchnąć tę flankę, tam E5 żyje. Batchat niszczy naszego 59 Pattona, za to 261 niszczy AMX 1390. Pisze Endranii, żeby zostawić jemu dwie artylerie, ale dlaczego, nie wiem, czy to jakaś misja jest do zrobienia, nie mam pojęcia. Próba strzału na blindzie nie wchodzi, za wcześnie ta pestka spadła na tory, także nie miało to szans na powodzenie.
Lecimy dalej, 9 do 10. Moi drodzy, ta bitwa będzie dłuższa. Tym razem już nie będzie tak łatwo, jak było ostatnio na kopalniach. Tym razem trzeba będzie troszkę więcej popracować, ale to zobaczycie właśnie, jak to się wszystko zakończy. Nam zostaje niestety niewiele, bo mamy E5, Jagdpanzera, dwie artylerie i Caernarvona. E5 tutaj dojeżdża do art. Oni mają jeszcze 121, Meda, Jagdpanzera, dwie artylerie i dwa ósme tiery. Jest ten med 10 tieru w dobrym miejscu się schował, ale tam go trafia E5. Teraz tylko czy uda się gdzieś pomóc tej E5, próbuje gdzieś tam uciekać. Strzał na blindzie, niestety nie wchodzi chyba. Jest Jagdpanzer, zobaczcie, oni się wszyscy powracali, także no, Jagdpanzer, który stał mniej więcej w tych rejonach, wrócił się te trzy sektory. Widać do obrony bazy, bo on wiedział, co się święci, wzywa pomocy E5, on tutaj musi być wsparty, bo naprawdę ma przeciwko sobie trudnych przeciwników. Arty pewnie już dawno pouciekały, także zobaczcie, już E5 na 145 HP, także naprawdę bardzo mocno obita, tylko ktoś musi zaświecić tych przeciwników, żeby dało się pomóc temu E5. Niestety Jagdpanzer stoi poza zakresem celownika, także trzeba go rozwalić. Odbija pestkę kolejną, ale teraz już powinno być lepiej, ponieważ on się wycofuje i skupienie, pestka, zobaczcie, poleciała idealnie w bok, tym razem niestety schodzi nisko ten strzał, ale piątka kończy 121, zaś Jagdpanzer kończy KW4, także obrona z naszej strony również niezła. Jagdpanzer już tam na ogryzku, teraz potężny strzał dostaje Karnawał, chyba właśnie od tego Jagdpanzera, albo gdzieś tam może od arty łyknął z APK z niskim losowaniem, ale jest ten Jagdpanzer już na ogryzku, dobre ustawienie artylerii, szybki reload pozwala na no jeszcze właśnie nie w tym strzale dokończenie go. Musimy jeszcze poczekać, właśnie tu Endranii też się wkurza, pisze DM, nie wyszło, ponieważ Jagdpanzer go mimo wszystko troszkę zaskoczył. Tygrys, zobaczcie, Tygrys się również wrócił, był tam, gdzie teraz właśnie celuje Endranii, a okazuje się, że już jest na B1 i skończył naszą E5. Ma 1600 punktów zdrowia. Jagdpanzer na razie nie jest celem 261, teraz trzeba pomóc temu karnawałowi, ponieważ on tutaj jest naprawdę mocno zagrożony. Próba strzałów tego tygryska, poleciała pestka, niestety tym razem znowu nie wchodzi. No i zobaczcie, sytuacja naprawdę się zrobiła bardzo groźna, ponieważ karnawał w tym momencie ginie. Zostajemy tylko Jagdpanzer i dwie artylerie przeciwko Jagdpanzerowi, dwóm artyleriom i Tygrysowi drugiemu. Nasz Jagdpanzer gdzieś tam bardzo mocno, zobaczcie, podjechał do przodu, jedzie z nim również nasza artyleria. Endranii próbuje tym razem już z apeków celować, bo został mu ostatni hek, z apeków celować w okolice gdzie ostatnio był widoczny Tygrys, próba strzału na blindzie, no szansa na trafienie była naprawdę bardzo, bardzo niska, ale liczył na to, że gdzieś tam ten Tygrys będzie stać. Przeładowanie znowu na haeki. Teraz zobaczcie na to, co się dzieje w okolicach prawej strony mapy. 261 w pojedynku z T92, a Jagdpanzer w pojedynku z Batchatem. Obie artylerie zajęte, więc wiadomo, gdzie są, na co patrzą, nie zaskoczą nas strzałem z daleka, ale teraz zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, ten wyjazd, Jagdpanzer nie trafia, T92 na szczęście była przeładowana. Dobrze, że zdążył z reloadem, bo 261 właśnie zjeżdżała na niego dokładnie i chciała go odstrzelić. Szansa na to była naprawdę praktycznie stuprocentowa. Jagdpanzer z kolei objeżdżany przez Batchata 10 tieru, który może mieć spokojnie pełny magazynek. Pierwszy strzał nie wchodzi, teraz wskoczył na plecy Jagdpanzerowi ten Batchat. Wchodzi mu pierwsza pestka za niecałe 500, teraz Endranii musi pomóc. Ostatni hajek poleciał ten strzał, na szczęście Jagdpanzer gdzieś tam go powstrzymał, Batchat się zatrzymał, weszło. Udaje się skończyć Batchata na plecach Jagdpanzera, bo naprawdę była to sytuacja bardzo, bardzo groźna. I w tym momencie ma tylko 3 apeki Endranii do końca bitwy. Ta, która już trwa prawie 10 minut. Jagdpanzer S100 na ogryzku, na szczęście bokiem, więc ten apek ma jakąś tam szansę penetracji. Tylko teraz jak to zrobić, żeby tego Jagdpanzera trafić i przebić? On się wycofuje, na szczęście bardzo ładnie, idealnie pod naszą pestkę, bok, kadłuba wystawiony, wchodzi apek, jest dwa apeki do końca, już mamy specjalistę. Także naprawdę sytuacja jest bardzo ciekawa. No i ostał się jeden tygrys przeciwko naszym trzem pojazdom. Naprawdę 6 fragów na arcie, super sprawa. No i teraz pozwolę sobie przyspieszyć, ponieważ będzie troszkę gonitwy za tym tygrysem. Bo okazuje się, że on tutaj jednak już nie jest w tym miejscu, w którym spodziewać by się go można było. Można by zakładać, że on tak gdzieś się kręci, albo ewentualnie podjedzie do naszego kapa, żeby właśnie chcieć wygrać bitwę przez kap. Ale to się przekonamy za chwilkę, czy to jest prawda. Tutaj właśnie przydaje się mobilność 261, ponieważ ta, jak widzicie, może teraz sobie spokojnie 50 na godzinę polatać po mapie i ewentualnie pospotować. Piszę T92 z pytaniem, czy on mógłby jakiś damage porobić, bo jemu się przyda coś. No, szkoda, że wcześniej w tej bitwie niewiele zrobił, że teraz musi prosić na koniec. Tygrys ostatnio był widziany na 1354 punktach zdrowia. Tylko teraz pytanie, gdzie on jest? Zachęcają go takimi cierpkimi słowami do wyjazdu, żeby tę walkę podjął. Nie widać go przy naszym kapie. Sugeruje T92 pojedynek 1 na 1 z Tygrysem. No to byłoby naprawdę ciekawe, bo sama by nie zginęła od jednego strzału, a mogłaby spokojnie zbić Tygryska na jeden swój strzał czy to z HEK, czy to z APK. T44 pisze, jest, znalazł się, zobaczcie, znalazł się Tygrys w ogóle w innym miejscu niż go spodziewaliśmy, APEK załadowany, zdekapował przy okazji jeszcze Jagdpanzera, także tutaj ma na pewno medal obrońcy, mu wpadnie i poleciała pierwsza pestka apekowa, oczywiście za nisko siadła i weszła tylko na gąski za zero, zdetrakowany ten Tygrys. Endranii znowu Detrack, tylko za zero niestety, ale może tak jest, chyba tam dostał od tego jak pancera naszego po tym traku, więc tu będą uszkodzenia po asyście. Szybki reload i teraz zobaczcie, ostatnia pestka mamy. Endranii pisze let me get special medal, czyli właśnie medal Fadina. Tylko teraz kwestia trafić, czy się uda, stoi ten tygrys, poleciała pestka i jest Fadin, mamy 7 fragów na artylerii i medal Fadina. Przechodzimy do podsumowania. Uff, długa to była bitwa, dużo komentarza, ale mam nadzieję, że Wam się podobała. Zupełnie inna, zupełnie różna od tej bitwy na GW E100, ale wspólnym mianownikiem jest to, że Endranii dalej nie może wysyłać powtórek na WoT Replays, także pokazuję Wam screeny. Oczywiście odznaka mistrzowska, as pancerny i co ciekawe druga odznaka biegłości na 261. Fadin, naprawdę bardzo nietypowy medal na artylerii, świetna sprawa. Możliwy tylko właśnie, kiedy bitwy są długie, zacięte i troszkę się ryzykuje takimi strzałami w ciemno, bo domyślam się, że gdyby tego jednego strzału w Tygrysa nie oddał wcześniej na blindzie, który i tak nie wszedł, to pewnie by skończył z jednym nabojem załadowanym właśnie i ta bitwa by się skończyła i nie byłoby szans na Fadina. Do tego jeszcze oczywiście specjalista, duży kaliber i medal Gora. Co mamy w podsumowaniu? 6740 punktów uszkodzeń, 7 fragów i 1022 bazowego expa. Tym razem udałoby się zrobić misję na najwyższy wynik na artylerii pod względem zarówno damage'u, jak uszkodzeń, jak i expa. E5 nasza ładnie, niecałe 3000. Ta T9 dwójka wbrew pozorom pisał, że coś tam mu ma mało, ale jednak weszło mu sumarycznie 2,5 tysiąca. Jak Pancer zrobił 2300. U nich jak Pancer 4400 i z czwarty 3,5 niecałe. I ten Met 2200, poza tym generalnie ich drużyna zagrała dość słabo. Ostatni screen to 18 strzałów, 10 trafionych, 9 penetracji. Dystans oczywiście wszystkie w całe uszkodzenia z większego niż 300 metrów, 10 wrogów uszkodzonych, 7 zniszczonych, niecałe 1000 punktów po asyście. Wydaje mi się, że jest to właśnie ta asysta na Tygrysku, chociaż głowy nie dam. No i znowu koszty amunicji i uzupełniania wszystkich zasobów. Zobaczcie, 100, prawie 109 tysięcy za amunicję, goldowe haeki tanie nie są, do tego jeszcze auto uzupełnianie zasobów dało nam sumarycznie za tę bitwę minus 54 tysiące. Także no, w skali kasy Endraniego to jest wartość, która w jakiś tam sposób jest odczuwalna, ale naprawdę bitwa bardzo, bardzo ładna, bardzo ładnie wyciągana, parę fajnych strzałów, łącznie z tym podpaleniem na ISie czwartym, także myślę, że się opłacało. 1533 expa z premką. No, moi drodzy, Dobrą bitwą, którą pokazują youtuberzy WOTA, jest taka właśnie, która się zaczyna od 1500 bazowego expa. A tutaj mamy taki exp z premką, także naprawdę zobaczcie, jak arta za naprawdę bardzo fajny wynik jest karana. 7 fragów na artylerii. Naprawdę super sprawa, a mimo wszystko tylko 1022 expa. No ale była to pierwsza bitwa danego dnia, a razy 3 dało nam sumarycznie 4599. Także na pewno tutaj fajny bonusik wpadł. Ciekaw jestem, czemu Endranii nie ma włączonego przyspieszonego szkolenia załogi. Nie wiem, czy zbiera exp na wymianę. No tutaj musiałby się sam Endranii wypowiedzieć. Także moi drodzy, to tyle. Jeśli się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!